No to co, zaczynamy.
Ach, tradycyjnie no to, no to co padło, dobra. Dzisiaj taki w miarę szybki odcinek. Byliśmy na turnieju na Lidze Pokemonów.
Dokładnie.
Niestety było nas tylko dwóch, więc zachęcamy was do udziału. Później w trakcie filmiku powiemy wam, co i jak zrobić, żeby móc, jeśli ktoś jest z Warszawy, na konkretnie z Ochoty, żeby z nami pograć.
Link w opisie.
Tak jest, będzie link w opisie do grupki. Tam będziecie mogli dołączyć i będziecie mogli razem z nami wziąć udział, znaczy razem, w ogóle wziąć udział w lidze, która zazwyczaj odbywa się w czwartki, no ale to są czwartki ustalone na grupce, o czym jeszcze będziemy wam mówić.
Dokładnie.
Natomiast to są rzeczy, które przytargaliśmy z ligi.
Mhm.
Na dole dwa boostery, prize packi właściwie Motyla, który dostał je za drugie miejsce w lidze.
Moje.
Natomiast za pierwsze miejsce trzy prize packi.
Dezy Pokemono... Dezy Pokemonowy spoceniec, który umie grać.
Dokładnie, trzy prize packi oraz stwierdziłem, że a co mi tam, i wziąłem sobie dwa boostery Lost Origin, bo były dwa ostatnie z booster boxa.
Ja już popsuję tą koncepcję.
Popsuj koncepcję, a zobaczymy, co mi przyniosą moje.
Ja tutaj niestety, ale poza kadrem po...
Poza kadrem Mateusz... Przepraszam, czekaj. Poza kadrem Motyl ucina.
Mhm.
Tak, kawałek w kadr weszła paczuszka. Ucinamy, bo tak jak mówiliśmy, robimy sobie z nich takie karty, żeby nie stracić grafik z boosterów, więc po jednej sztuce każdego sobie wycinamy, żeby było ładnie.
A wiecie, co ja wam powiem? Że to jest jeszcze jedna karta.
Ha! Powiedział to tak cicho, żeby nikt nie usłyszał.
Tutaj jest dokładnie.
Karta z kodem. Dobra, co tu mamy?
Albo żeby było jeszcze ciekawiej. Tak.
Pomieszasz obydwa?
Mhm.
Nie rób tego, bo mi statystyki całe zepsujesz. Motylu, nie rób. Motylu, nie rób tego.
Będziesz miał w dwóch osobnych, więc wie...
Nie, poproszę, poproszę, żebyś to zrobił mimo wszystko osobno.
Dobra.
Dobra, od tego zaczniemy.
No to lecimy. Magma.
Aha, ty, ja pokazuję inne, a ty robisz inne.
Aha, no dobra. No to...
Magma Basin. Dalej, Choice Belt. Oj, to jest fajna karta. Tak jest. Motyl czyta. Widzicie, że umie czytać.
Dol...
Ludicolo. Dobrze. Co tam mamy z tyłu? Widzę jakiś trainer. Czyżby sapa... O, Rejhan. Proszę bardzo. Rejhan Holo. Co jest za Rejhanem? Houndoom Holo.
Doom.
I Water Energy.
Waterena. Jeszcze stara.
Ale oczywiście ze stampem Play Pokemon. Dobrze. Co mamy w kolejnej?
Switch.
Switch. Bardzo przydatna karta.
Bardzo przyda.
Echoing Horn. Proszę bardzo, też fajna karta. Co tu wyciąg... Oranguru! I to ten najfajniejszy, co prawda z rotacji wypada, ale w Expanded jak najbardziej fajny, grywalny, polecam.
Cheryl! O Boże.
De-
Ależ to jest świetna karta do mojego deku. Będę cię molestował o tą kartę.
Dezy zszedł na zawał. Słyszeliście, będę miał świadków.
Pas, Passimian Holo i Metal Energy.
I Energy.
Będę cię molestował o tą kartę, bardzo jej potrzebuję. A nie mogłem jej nigdzie znaleźć.
No. No to piszcie w komentarzach, czy dogada się z Dezem za tą kartę, czy nie.
<laughs> Podawajcie w komentarzach ceny, tak?
<laughs> No i co?
Dobrze, panie bezcenny. Yy, za chwilę do was wracamy. Dobra. Ale wracamy. Wracamy do mnie. Ja prize packi zostawię na później. Bo liczę. Albo nie. Pom- Chcesz pomieszać? Dobrze. No tak, bo ty jesteś tym ekspertem. Ułóż je na kupce tak, żeby były po kolei. Dobra, ułóż je na kupce tak, żeby były po kolei i ja je będę w takiej kolejności otwierał.
Mhm.
To nie jest kupka. Mam od prawej zaczynać, rozumiem.
Nie.
Od lewej?
Nie. Od prize packa środkowego.
Od środka?
I idziesz w prawo.
To żeś mnie teraz zmylił. To ja sobie je tak ułożę w takim razie.
Dokładnie.
Dobrze. Prize pack. Ja może będę na tyle fajny, że zrobię to na wizji. Obym kart nie pociął.
On jest wizjonerem, robi wszystko na wizji. Czy jakoś tak.
Oczywiście pociąłem po prostu super profesjonalnie. No trudno. To będę musiał zrobić to troszkę inaczej niż planowałem.
Jak nie delikatnie, to młotkiem delikatnie.
Tak, jak się nie da na siłę, to delikatnie młotkiem. Karta z kodem. Nie pamiętam, a energia była na końcu, to sobie ją przełożę. Dobrze, zaczynamy od Fire Energy.
Czy ja cię będę molestował jakąś kartę? Zaraz zobaczymy.
Dalej jest Gloria. Najlepiej jakbyś pokazał, o, Pionia. O to mnie możesz.
O.
Professor's Research. O, zamienię sobie z jedną z moich holo. Holo Fighting Energy. Fajna sprawa. A ty znowu latasz tą kamerą przepięknie. I Gengar V.
Hmm.
O proszę. Fajna karta, fajna, fajna. Bardzo się cieszę.
Teraz, ale nabity ten booster.
<laughs> Bo ma trochę więcej kart niż prize packi jednak.
Nie, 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 on jest nabity, ja wam mówię. Jak Motyl mówi, że booster jest nabity.
Tak, booster jest nabity jak motyl chyba.
Dokładnie.
A że motyl jest całkiem chudy, to cóż poradzić. Dobra. Kodzik z lostów. Proszę bardzo, V-Star Marker na dobry początek.
Hmm.
Komala.
To jest koala. Toolbox.
Toolbox. Hariyama. Hisuian Basculin.
Hisuian Basculin.
Jynx.
Makuhita.
Makuhita.
Bronzorek. Falinks. Shuppet.
Shuppet Reverse Holo i Aerodactyl V. To jest fajna karta. Bardzo się z niej cieszę.
Mm. Pokaż.
Co mam pokazać, bo ty mi ruszysz tą kartą, a ja nie wiem, co się dzieje.
Normalnie wszystko. Już pewnie wiecie po Gardevoirce, że Dezy dosyć
No tak, dostaję dosyć obite, czy tam skrzywdzone ży- życiem karty.
skrzywdzony.
Może tak to bym nazwał. Tu sobie, bo tamta mi nie poszła.
Jeśli już, ja tutaj wam szybko zmienię. Bo Dezy popsuł moją koncepcję.
Ja nic nie popsułem. Ja jestem idealny. Albo <laughs> prawie idealny. Czy da radę to wyjąć normalnie, czy będę musiał użyć delikatnie siły? Chyba będę musiał troszkę siły użyć. Dobrze.
Mhm.
Kodzik jest. Energia pewnie jest z tyłu, więc przekładamy i zaczynamy od Grass Energy. Phoebe, Power Tablet, Altaria, Passimian Holo, ty chyba miałeś takiego?
Ale tak. Mhm.
Houndoom Holo.
Drugi już? Czy nie? O nie.
Nie, to ty miałeś takie.
A, dobra.
Ty miałeś takie fajne karty.
Patrzcie.
Losty otwieramy.
Dokładnie. Pewnie jaka...
Tu już mamy paczuszki takie, więc nie ma co się litować nad nią.
Pewnie wleci, wleci jakaś słaba Giratina V czy coś, więc...
Jak tak mówisz, to mam nadzieję, że masz rację. Fire Energy, Porygon dwa, Lake O-City, Lady, Dynamo, Litleo, Mienfoo, ale trzęsiesz, Litwick, Snover, Eternatus V,
Lady. Time. To nie jest chyba taki Eternatus, jakiego uży...
to jest Trainer Gallery
Ale to nie jest Eternatus, jakiego potrzebujesz do deku i jakiego używasz. No i...
i Buffaland.
Buffaland przypomina Taurosa.
Myślisz?
Mhm.
No i co? Jakby powiedział motyl, no to co?
Jeszcze nie, no to co? Proszę tutaj... Nie...
No to co? Ostatnia paczka.
Nie, nie. No to co jest zawsze na koniec materiału i w tym też się pojawi. Więc piszcie w komentarzach, no to co?
A w tym to i na początku, i na końcu.
I w środku.
I w środku jedną przełożymy taktycznie i zaczynamy od Water Energy. I Echoing Horn też miałeś. Jest i Cheryl, co prawda nie holo, ale to już się nie będę molestował. Widzisz, jakie masz szczęście. Galarian Articuno, bardzo lubię tą kartę.
Mm.
Bardzo fajna. Proszę bardzo. Holo, Grass Energy. Level Ball, tak jest! Będzie grane Level Ballem.
Mm. No to co?
Dziękuję za taki dobór kart w tych prize packach.
Dobry, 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 dobrego dnia wam życzymy. Wieczora, nocy, zależnie jak oglądać, albo poranku.
Tak jest.
Zachęcamy Was, tak jak mówiliśmy na początku, tak, do, do brania udziału w lidze pokemonowej, szczególnie tam, gdzie my, bo osób jest mało, a chcielibyśmy z kimś pograć.
Do wejścia do opisu. Dokładnie.
Zapraszamy Was do, kto jest z Warszawy, z Ochoty albo nawet dalej, a ma ochotę któregoś razu przyjechać, to jest w Blue City na trzecim piętrze w sklepie Gral.
Dokładnie. Wiadomo, że osoby z ochoty mają ochotę na Pokemony, więc z takim sucharkiem
Dokładnie, więc no ale zanim, zanim to, wejdźcie, w opisie jest link do grupki, zresztą pewnie zrobimy jakiś cudowny montaż i pokażemy tutaj jakiegoś screena z grupki, jak ona wygląda.
tutaj właśnie widzicie.
Dobrze, Motyl mówi, że widzicie, to ja mu ufam, że widzicie.
Ja już widzę.
Kto nie widzi, ma link. I w linku zapraszamy do grupy, tam ustalamy terminy. To są zawsze czwartki o osiemnastej, ale które czwartki, no to jest do dogadania na grupce.
A kto nie widzi, ma w przypiętym komentarzu.
Może być i tak, no jak ktoś nie widzi i na obrazku, i w opisie, to zobaczy w komentarzu, a jak ktoś nie zobaczy w tych trzech, to usłyszy i się spróbuje dobić. Dzięki jeszcze raz za to, że oglądacie, naprawdę zapraszamy Was do grania, bo jak widzicie, nagrody są super i są super grywalne.
No to co? No to co?
Padło, no to co? To znaczy, że skończył nam się czas. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnych odcinkach.
I hello.